Zespół komórek mających podobną budowę, pełniących określone funkcje w organizmach. Łączna, nabłonkowa, podporowa, mięśniowa, nerwowa. W skali drzewa miękiszowa, przewodząca, okrywająca, wzmacniająca. To, to w zasadzie jest wszechświat. To też. I to. Kiedyś usłyszałam, że z najmniejszego fragmentu mojego ciała, z najmniejszej tkanki można stworzyć całego człowieka. Odtworzyć kawałek po kawałku. Zbudować. Stworzyć palce, oczy, usta, stopy. Wszystko, czego potrzebujemy do zachwytu. Nagle wydaje się, że z nieistnienia można usunąć nie. Dzisiaj już wiem, że to nieprawda. Drogi Krystianie i drogi Maksimie, chciałabym wam powiedzieć, że wiem, że świata już nie będzie. Zostało nam parę lat, może paręnaście, ale nieuchronnie zbliżamy się do końca. I ja już wiem, że nas nie będzie. Nie będzie nas jak tych mamutów, jak wszystkiego, co swoje istnienie oparło na zostawianiu się w ziemi. I może kiedyś przyjdzie ktoś, kto będzie próbował nas z tych szczątków odtworzyć. Jest jednak coś, czego nie będą mogli wskrzesić. Linii między nami. Sieci przywiązań. Wspomnień. Tkanek emocji. Dlatego zrobiliśmy weki na wieki. Z emocji. Z tych, którzy są ważni i z tego, co jest ważne. Zawekowaliśmy siebie w świecie. Ludzi, miejsca, uczucia. Na niepamięć, nieistnienie, na trwanie.
Ej, wiecie co?
Kocham was.